Siemaneczko, ja jestem Want4Fun, witam w kolejnym odcineczku z gry Far Cry 4. Jestem dokładnie w tym miejscu, w którym skończyłem, czyli spadłem z tej góry i jestem w więzieniu, co? Muszę się stąd wydostać. Nie mam żadnego sprzętu ani nic. Muszę liczyć na to, że mnie strażnicy nie znajdą. Po cichutku się tutaj może mi uda jakoś przejść. Coś gdzieś może znajdę. Tu mamy chyba jakiś nóż. Dobra, nóż się udało wziąć. To już zawsze jakąś tam eliminację można wykonać. Tu gdzieś był przecież ten ciężko zbrojny. Gdzie ten bydlak? Tu jest pies. Tu mam noże do rzucania. Gdzie oni są? Tutaj ktoś jest przede mną. Może się uda go zdjąć. Nie mam broni. Dobrze, że mam chociaż noże do rzucania. Ktoś mnie gdzieś widzi. Może mi się uda tędy śmignąć. Po cichutku, pomalutku. Tu jest jakiś typol. Fajnie by go było zdjąć nożem. Ale nie wiem, czy tam dorzucę. A tam jest jeszcze pies, kurwa.
Dobra, chuj. Nie udało się. Ale udało się spierdolić. Aż tutaj. Tu mam punkt kontrolny. Nie mam nic amunicji w sumie. Tu ktoś był. O, broń. No przecież nie pogardzę niczym. Wszystko dawaj. Mamy tak. O fuck. Nie! Dobra, mamy wszystko. Gdzie oni są? Ten nade mną. Ten pode mną. Tutaj pies, kurwa. Kto? Skąd? Skąd ty, kurwa, strzelasz do mnie? Dobra, pasowałoby się stąd wynieść. Pozbieram sobie tylko amunicję jeszcze do fulla. Wszystko, co mogę. Mam skorpiona. Mam maszynówkę. Dobra, biorę to. I zjeżdżamy stąd. O ty chuju. Twardy masz ten hełm, przyznaję. Fuck. Dobra, stąd się też udało spierdolić. Uciekamy jak najdalej. Chyba to mamy. Chyba się udało. Nic nie widzę, totalna zamieć. Ale biegniemy przed siebie twardo. Tak, zdecydowanie się udało. A jeszcze chyba dalej mam iść. Ledwo, ale mam iść.
Interesująca misja, trzeba przyznać. Ucieczka z więzienia. Najpierw z jakichś lochów, kurwa, przed jakimiś potworami. Yeti. Czyżby to była zapowiedź do dodatku Dolina Yeti? Możliwe, że to była zapowiedź do dodatku Dolina Yeti. Też bardzo przyjemny dodatek z tego, co pamiętam. W chuj pamiętam było punktów doświadczenia, jak się zabiło Yeti, więc brałem maszynówkę i cisnąłem z tymi skurczybykami. Są naprawdę elegancko zrobione te Yeti tutaj. O, znaleźli mnie.
Sabal.
Look at you. You look good for someone who just clawed his way out of Durgesh. Thank Kira we found you before you froze to death.
How did you find me?
Kira showed me the way. It took a week to track you down. I prayed constantly for your safe return, and the gods made it so.
Thank you.
Wydaje mi się, że to nie dzięki bogom, ale co ja tam mogę wiedzieć?
Don't thank me. Thank Kira. Besides, keeping you alive is good for the cause. That's one thing Amita doesn't understand. I'll always have your back, brother.
Dzięki, mordo. Zapamiętam. Pieprzony agent Willis. Wystawił nas do wiatru, skurczybyk. Ale zobaczmy, czy... Nie patrz w dół. Misja wykonana. Jesteśmy u siebie w domu. Pewnie znowu muszę wybrać sobie bronię. Dopasuj broń. Broń boczna. Broń boczną bym poprosił sobie... A nie, czyżbym miał z powrotem wybrane moje? Tak, chyba mam z powrotem wybrane moje bronie. To chociaż o tyle dobrze. Czekaj, musimy się stąd wydostać. Nie chcę się chodzić po drabinie, więc sobie zeskoczę. Piękny widoczek na góry. Pozbieram sobie może zielone liście, żeby mi się zrobiły z dwie apteczki chociaż. Tu jeszcze jakiś jest.
Okej. I teraz tak. Tutaj mamy misję Amita. Czy ktoś jeszcze ma dla nas jakąś misję? Nigdzie nic nie widzę. Poza Amitą. No to... Aha, i teraz się nagle nie mogę tam teleportować, czy co? Myślałem, że nie mogę się tam nagle teleportować, ale musiałem się przybliżyć. Co my tutaj mamy? Jeszcze pasowałoby mi, albo w sumie nie wiem, czy się opłaca popolować na te nosorożce, żeby mnie... No, potem chyba będzie trzeba popolować na nosorożce, żeby zdobyć większy portfel i tak dalej. Misja Amita jest, widzę, że nade mną. Jak się tam przedostanę? Tędy. Co tym razem?
I thought that was your best fight so far.
We have no access there, but we do there, you see.
Amita, you have something for me?
I do. We've been able to free the people of the South, but the North has been cut off from us because of King's Bridge. It is time to take the battle to Pagan's doorstep and free the North. Now, the bridge is heavily defended. The main gate is made of blast-resistant concrete. Forget C4 or conventional explosives. The defenses will shred any frontal attack.
So what do we do?
I have a plan. There's a convoy with a chemical truck. I want you to secure it, drive it down their throats, and blast open the gate.
O to chodzi. Mamy w tym momencie przebicie do drugiego miasta.
It'll take us into the north, and you'll be one step closer to Yuma.
Bardzo mi to odpowiada. Nawet bardziej niż bardziej. Klucz do północy. Coś pięknego. Cel jest 300 metrów od nas, więc nawet nie będę się patrzył, czy mogę się gdzieś przeteleportować.
Ajay, you're heading for the bridge?
Yeah, but I'm on my way to intercept a convoy first.
Screw that, brother. There's a truck just waiting for you to steal from the soldiers. I'll send you the coordinates. This bridge is a major score for the Golden Path, so don't let Amita take the credit. We're doing this for your father and for all of Kira's blessed children. Remember that.
No dobra, nie zapomnę, mordo. Mam przechwycić konwój, te? Przechwyć cysternę. Idziemy.
Ulala. Wjebałem się w sam środek, nie wiem, czy to było mądre w sumie. Chyba nie do końca. Tu mnie jakiś typol goni, kurwa, i ciśnie cały czas. Gdzie ty jesteś? Okej. Jak już jestem, to sobie wezmę skrzyneczkę, no bo już jest pod ręką. Kto mnie widzi? Dobra, ten mnie już nie widzi. Tutaj też gdzieś mam skrzyneczkę. Tutaj. Jakiś plakacik tutaj jeszcze widzę. Cyk. No i pięknie. Uuu. Dobra. Dokąd mam dojechać? Tutaj do bramy. Zaznaczę sobie, może mi wyznaczy drogę.
Sabal, I secured the truck. I'm heading to the gate.
Good luck, brother. Make them choke
Czemu mi nie wyznaczyło drogi?
on it.
No nie wiem. Mamy muzyczkę, mam nadzieję, że mi nie zbanują filmiku za prawa autorskie. Tunel. Nie wiem dokąd. O kurwa. Co to się stało? Tego się nie spodziewałem. Tutaj po tych zakręcikach do góry. Skrócimy sobie je delikatnie. Tyry, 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 tyry. Trafiłem sobie granatnikiem w plakat. Uhu. Czyścimy sobie całą drogę, żeby nas nikt czasem nie rozjebał. Ło! Co to się dzieje? Nic nie widzę. Czy jadę za drogą? O, dobra, teraz jadę na pewno za drogą. Dup, kurwa. Samochody latające. Nie trafiłem, ale to nieważne, bo jestem już praktycznie na miejscu. Rozpędzamy się i wpierdalamy w bramę. Jak to mówią, na pełnej piździe. Ty, to jeszcze nie tutaj. Kurwa. Mordo, co ty robisz tym autem? Już totalnie nic nie widzę. Myślałem, że to już tutaj. A to jeszcze jeden zakręt do góry.
Postrzelam sobie tym granatnikiem, co tam stać mnie. Amunicji mam sporo. Zaklinowałem się na murku. Za słaba prędkość, czy co? O! Most Króla. Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Bang! Dobra, snajpera się udało zdjąć. Ale bez alarmu się widzę nie obyło. Czyścimy tutaj cały teren. Tutaj jest ktoś koło mnie. O! Gdzie ty lecisz, mordo? Czy wy się gdzieś wybieracie? Panowie. Z wszystkiego co mam. Pełna artyleria. Wbijamy. O kurwa, wziąłem sobie MP5. Nie to chciałem. Bęk, strzał w łeb. Tutaj czysto i jeszcze ktoś gdzieś. Gdzie ty chciałeś uciec?
The ball. I captured the bridge. Patching you in.
Understood, Ajay. We're inbound, but you have Royal Guard units heading your way. We won't get there in time, brother. It's on you to stop them.
Co, mordeczko? Cyk, wespnijmy się.
Children of Kira, Ajay Ghale, the son of the great Mohan Ghale, has taken the bridge that once split this glorious country in two.
Ktoś coś gdzieś tam u góry.
He has struck a blow for Kira and opened the north again. I invite all true brethren of faith to rise up now and join the struggle to save your country, save your way of life.
Cyk, dwójeczka. O kurwa, ile ich tu. O kurwa. Czemu jesteście tacy mocni? Co to kurwa? Ty, jakiś kuloodporny przechuj. A ty chuju. No co za gnój. Dobra. Trzeba się skupić, bo mnie jeszcze tutaj rozpierdolą i tyle z tego będzie. Dobra. O to właśnie w tym momencie chodziło. Nie trafiłem go.
Ciekawe, czy mi się go uda zajść. Udało się. Ale się podpaliłem z tego. Ktoś jeszcze, coś jeszcze?
The Golden Path has arrived at the bridge and stands ready to help you. Go meet them, brother, and be proud of what you've done.
Dzięki, mordo. Ja bym sobie jeszcze tu poprzeszukiwał te ciała, żeby zdobyć parę tysiączków. Zawsze to jakiś zysk. Pełno ciał wszędzie. To czemu bym sobie miał tego nie poprzeszukiwać? To tak jak mówię, ten dom jeszcze mam nie do końca ulepszony na full. Jakieś ciało się tu jeszcze błyska? Tu jeszcze się ktoś błyska do przeszukania. Ty chyba też. Oj, tutaj jeszcze mamy od razu skrzyneczkę. Także cyk. O, jak tam wejść? Tędy. Przejdę. Och, nie przeskoczę. Idziemy zobaczyć, co oni tam od nas chcą. Tu jeszcze ktoś widzę, że coś się mieni. Cyk. Nie. Dobra. Chuj z tym. Idziemy zobaczyć, co nam mają chłopaki tutaj do powiedzenia.
Ajay, son of Mohan Ghale, all of Kyrat owes you today. With you at Sabal's side, the gods will receive the glory they deserved once again. Thank you.
I've had to kill people I know and love.
Klucz do północy. Misja wykonana.
That blood's on Pagan's hands.
Nowe umiejętności. Uuu. Całkiem fajnie w sumie. Jak to wygląda? Ile mamy punkcików? Mamy 6 punkcików. Co tutaj mamy? Otrzymujesz dodatkowy pasek zdrowia, aby mieć ich łącznie 5. Wyeliminuj kilku wrogów. Znacznie wydłuża czas przebywania pod wodą. Nie no. Na razie sobie wezmę ten paseczek zdrowia. I mam jeszcze 3, to w sumie... Uuu. Muszę zdobyć jeszcze jedno Shangri-La. Powiadasz. No dobra. A tutaj co teraz się dzieje? Jak to wygląda? Mamy poodblokowywane? Mogę sobie już się udać na wieżyczkę na przykład?
Tak to by wyglądało, jakbym znowu mógł sobie odblokowywać wieżyczki. No, mamy tutaj drogę otwartą. Tak, chyba mogę w końcu. No to całą mam nową mapeczkę tutaj kulturalnie <laughs> do zwiedzenia. Dostępne jest nowe zadanie u Longinusa, czyli jednak trzeba było się przedostać na drugą stronę, żeby się odblokowały misje u Longinusa. Tak samo, żeby zniszczyć kolejne centrum propagandowe, to samo, musiałem się tutaj przedostać. Więc myślę, że teraz już z fabułką polecimy. Jak się ładowałem dzisiaj do gry, to miałem 42% gry. Także całkiem przyjemnie, już mamy praktycznie połowę. Gra się dalej mistrzowsko. Co my tu mamy? Tu mam jakiś plakacik. Jak już jest, to w sumie przy okazji. Gdzie ty chuju jesteś? O to chodziło? O to chyba chodziło. Wow! Mogłem sobie wziąć kłada w sumie. Czekaj, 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 bo wy w ogóle mnie nie obchodzicie. Ja sobie chcę dojechać do wieżyczki, żeby odkryć sobie nowy teren.
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
No bo mapa to jest jednak przydatna sprawa. Tutaj mamy zakładników. Karma zawsze się przyda. Uwolniony? Teraz zwłaszcza jeszcze jak mam te bonusy karmiczne, to już w ogóle mistrzostwo świata. Ile dostanę? 225. No, nawet nieźle. O kurwa, myślałem, prawie chciałem go przejechać, bo myślałem, że to jest zły. Co my tutaj mamy? 200 metrów do celu. Tu mamy kolejny plakat.
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
Fajnie, że się je da niszczyć granatnikiem. Nie muszę wysiadać z auta.
Pagan Min wishes to remind you that he is still firmly in control of Kyrat.
Wielki plus. O, wieżyczka jest centralnie nade mną, co?
The Golden Path may claim that
Tak, jest nade mną. Kto to? Co to? Szybko, zanim się wszystko zacznie palić, kurwa. Ugaś to, ugaś. Cyk, włączymy se czwóreczkę. Ciekawe, jakie mam nowe bronie w sklepach. Tamci usłyszeli, że coś się dzieje i uciekli. Albo nie?
Tutaj poszedł. Dobra, wszyscy poszli. Plakat sobie mogę stargać. Wespnę się jeszcze na wieżyczkę. Wspinaj się, wspinaj, AJ. Gdzie? Tutaj? Chyba tutaj. O kurwa. <laughs> Nie trafiłem. Dawaj, AJ, dawaj. A spróbujemy z drugiej strony. O. Czyli tutaj się dało normalnie wejść, kulturalnie, tylko ja spierdoliłem oczywiście. Tutaj trzeba kartoniki pewnie rozwalić jak zwykle. Wyskoczmy sobie tutaj. Cyk. Tu mamy, widzę, że ul. O kurwa, prawie bym spadł. Tędy? Fuck! Co to było? Ale chujnia. Po prostu spadłem na dół jak skurczybyk. No nic, mniej więcej wiem już, gdzie mam iść. To pójdzie teraz szybciej. Ale czemu spadłem? Kurwa, znowu! No teraz już zginąłem w ogóle. W chuj. O Boże. No nie poszło do końca po mojej myśli. Miało pójść pięknie i gładko, a tu chuj w bombki szczelił. Mam nadzieję, że chociaż będę pod tą wieżą. No, w miarę. A ci są tu od nowa? Zostałeś kurwa w karton? Nie zniszczysz mnie. Kurwa. Czemu mi się zacinasz, gro? Kto do mnie kurwa strzela? Pajacu pieprzony. Aż z nerwów cały magazynek na ciebie zmarnowałem. Tędy. Tutaj w lewo. Spróbujmy teraz pomalutku. Tutaj. Tutaj się wspiąć. Tutaj sobie zniszczyć kartoniki. Tutaj też. Nie! Kurwa! Ale wstyd, nie umiem wejść normalnie na wieżę.
Kurwie się, zaraz pójdę po ten helikopterek tam i wylecę na tą wieżę. Jak mi się teraz nie uda, to tak zrobię. Cyk. Tutaj do góry. No tu nie może być inaczej, tylko tak. No kurwa! Jebany matole, czemu ty nie chcesz skakać? Wyjebane. Wyjebane w to, kurwa. Wyjebane. Ale się poirytowałem, no kurwa. Kurwa, startuj tym tip-topterem. Co za... No kurwa, nie wierzę, przecież to jest hit. Ja pierdolę. Dobra. Pierdolę to. W tym odcineczku to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym. <laughs> Siema.